Witam serdecznie na kanale Unii Klanów DPA. Dzisiaj chciałem zaprezentować powtórkę gracza jamajus z pierwszej DPA, który gra tutaj w Plutonie z graczem Gumbatron na T57 Heavy i Muha Jedin również na T57 Heavy. Kolega prowadzi czołg ciężki AMX 50B. Jest to czołg ciężki francuski, charakteryzujący się chociażby tym, że posiada magazynkowy system ładowania, 4 pestki w magazynku, już pokazuję parametry, 400 uszkodzeń i 257 penetracji na pocisku zwykłym i 325 penetracji i 400 uszkodzeń na pocisku premium, który jest pociskiem podkalibrowym. Jako że jest to magazynek, to kolega oczywiście nie wozi pocisków odłamkowo-burzących. Tutaj widzimy, że AMX 50B jest no jednak troszeczkę szybszy od swojego amerykańskiego odpowiednika. Czołg, który potrzebuje wsparcia z racji magazynka, potrafi oczywiście skończyć niektóre czołgi swoimi czterema pociskami, jednak potem trzeba ten magazynek przeładować. To zajmuje zdecydowanie więcej czasu niż ładowanie w normalnym pojeździe. W związku z tym wtedy potrzeba, aby to drużyna się wykazywała. E5 bokiem. Naturalnie żaden problem dla AMX-a. Pierwszy magazynek spożytkowany, 1490 zadanych punktów uszkodzeń oraz jeden zniszczony pojazd przeciwnika. Już powiększam mapkę. Nie wiem, czemu ona się tak miniaturyzuje. Tutaj koledzy dbają o stronę prawą. Kolega oczywiście musi w tym momencie skończyć przeładowanie. Całe szczęście dla niego, nic go do tej pory chyba nie zaświeciło, ponieważ artyleria w momencie, jeżeli stoi na A7, A9, ma tutaj piękne bicie, a te AMX od artylerii łapią bardzo chętnie i za bardzo duże sumy. No ten strzał niestety nie mógł tutaj wejść, na T54 brak przestrzału.
Po przeciwnej stronie widoczny T-57 Heavy wspierany przez brytyjski czołg ciężki, który charakteryzuje się również szybkim przeładowaniem. Tutaj dość odważny wyjazd, strzał z biodra w ruchu, który jednak mimo wszystko wchodzi. T-57 Heavy niestety nie udało złapać go na gąskę. Po celowaniu w dolną płytę wchodzi z podpaleniem. On nie miał gaśnicy, w związku z tym zostaje skończony. I mamy już 3118 punktów uszkodzeń, a to dopiero drugi magazynek. Jak tych magazynków, jak widzicie, jest całkiem sporo. Kolega wystrzelał już dwa, a w dalszym ciągu ma do dyspozycji jeszcze 36 pocisków zwykłych i 12 pocisków premium, czyli 9 magazynków pocisków zwykłych i 3 magazynki pocisków goldowych. T-57 ucieka, tutaj jeszcze wjechał na kamień. Kolega trochę zasłonił w tym momencie go, ale i tak udaje się znaleźć na niego przestrzał i go skończyć. I przepięknie wykorzystany ostatni pocisk na tego ISA 7, pomoc trochę T-54 w tym. A uszkodzenia się mnożą w sposób magiczny. Już 4393, a jedziemy po więcej. Czołgi magazynkowe są idealne do zdobywania fragów, dlatego że najczęściej są wykorzystywane do dobijania przeciwników. Innymi słowy, po prostu czekamy, aż gdzieś na przykład będzie trzech albo czterech przeciwników z małą ilością punktów wytrzymałości. Wyjeżdżamy po jednym pocisku dla każdego i na jeden magazynek mamy 4 zniszczone pojazdy przeciwnika. Można też oczywiście wykorzystywać tak, że wszystkie 4 wykorzystujemy na jeden czołg. I w tym momencie go pompujemy od pełnego aż do zera. Tutaj troszeczkę przewinę, dlatego że kolega cofa się w kierunku bazy, jako że prawa flanka niestety nie wytrzymała naporu przeciwnika. Kolega z Plutonu w tym czasie zdobył fraga, obaj mają po jednym, Jamajus ma już 4. Postanowili koledzy tutaj zdobyć klasztor. Obiekt 140 no oczywiście nie ma najmniejszych szans konfrontacji z dwoma czołgami magazynkowymi. Zostaje skończony. T-54 celowuje się ucieczką i ucieka tam za kamień. Bardzo rozsądna decyzja z jego strony. Nawet gdyby tutaj jedną czy dwa pociski sprzedał, to kolega zabrałby mu znacznie, znacznie więcej.
Jak grać AMX 50B jako czołgiem wsparcia, czyli nie jedziemy nigdzie sami, trzymamy się troszeczkę z tyłu, dlatego że jego pancerz czasem coś odbije, jednak w większości te pociski w niego wchodzą. No i wspieramy drużynę, wykorzystując gigantyczną siłę ognia, jaką daje nam właśnie magazynek. A jak w niego strzelać? Najprościej strzelać po kadłubie. Dlatego, że kadłub rzadziej wam odbije niż wieża, która czasem coś tam odbić również potrafi. Strzał z biodra w T-54. Pierwszy nie wszedł, drugi się odbił. No tutaj już trzeba było troszeczkę więcej uwagi, trzeci trzeba było wykorzystać rozsądniej. Teraz przeładowanie. Kolega musi tutaj korzystać z ochrony, jaką daje mu Gumba, Tron na T-57. IS-7 raczej nie zaryzykuje wyjazdu na magazynek, bo chociaż prawdopodobnie przeżyłby to, okupiłby to stratami. Skoda T-50 widzi, co się święci, musi uciekać. W tym momencie koledzy zostają sami. Coś trzeba zrobić. Jeden strzał niestety nie wszedł. No i Skoda zostaje skończona. Kolega przeładowuje. Artyleria trochę z tą Skodą pomogła. Trzeba zaczekać, aż przeładowanie dobiegnie końca. Jak widzimy, powoli właśnie już do końca dobiega. Teraz gdzie jest IS? IS jest czołgiem dosyć mobilnym, więc mógł troszeczkę już uciec. Przyspieszę, bo teraz takie delikatne poszukiwanie. Trzeba ostrożnie i nagle okazuje się, że IS jest za naszymi plecami. W tym wypadku trzeba podjechać bliżej, strzelanie się z nim na dystans mija się troszeczkę tutaj z celem.
A najlepiej zrobić to, co robi w tym momencie kolega, czyli objechać go. I czuje, co się święci, wyjeżdża na kolegę z Plutonu, na plutonowego albo kolegę z Plutonu i kończy go. Jednak w tym momencie, no teraz trzeba już pocelować i udaje się. Aczkolwiek niewiele brakowało i tutaj było trochę ryzykownie. Znowu przeładowanie na pociski premium, chociaż tutaj na tą artylerię już chyba nie ma takiej konieczności. Pociski zwykłe też by spokojnie wystarczyły. Przyspieszam, no bo teraz wiadomo, szukanie arty, no i udaje się skończyć pierwszym strzałem. I podsumowanie. Za bitewkę wpadła klasa mistrzowska, medal Pula, który uzyskujemy za zniszczenie 10 pojazdów przeciwnika. Ostateczne poświęcenie, czyli jeżeli w Plutonie zniszczymy 12 pojazdów przeciwnika, koledzy zniszczyli po jednym, kolega zniszczył 10, czyli razem 12. Duży kaliber oraz specjalista. 7063 punkty uszkodzeń kolega zadał. 1427 punktów doświadczenia podstawowego zdobył. Na 26 strzał 24 trafiły, 20 weszło. I jako że gra bez konta premium zdobył 16 160 kredytów, z premką wpadłoby 46 tysięcy kredytów. Tak samo z doświadczeniem, ze wszystkimi bonusami zdobył 4281, a znaczy bez premki zdobył 4281, a z premką zdobyłby 6422. W tej bitewce byłoby to na tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć.